dwadzieścia dziewięć szkół subregionu ciechanowskiego otrzyma od samorządu Mazowsza sprzęt komputerowy do prowadzenia zajęć online.
To jest projekt bardzo szeroki dla dwustu trzydziestu sześciu szkół. Jeśli chodzi o organy prowadzące, to są oczywiście gminy i powiaty, bo mówimy tu o szkołach podstawowych i szkołach średnich. Cały projekt to jest trzydzieści pięć milionów złotych, z czego z Unii Europejskiej, z Regionalnego Programu Operacyjnego, a dokładnie z Europejskiego Funduszu Społecznego pochodzi dwadzieścia osiem milionów. No i oczywiście on służy temu, żeby doposażyć szkoły w odpowiednie pracownie tematyczne, ale też sprzęt mobilny typu przenośnego, po to, żeby można było prowadzić lekcje i stacjonarnie, i zdalnie.
W sumie w projekcie bierze udział dwieście trzydzieści sześć mazowieckich szkół. Całkowita wartość projektu to aż trzydzieści pięć milionów złotych, z czego dwadzieścia osiem to fundusze unijne.
Staraliśmy się to zorganizować na bazie, tak jak powiedziałem, środków własnych, które tak naprawdę były przeznaczone na zupełnie inny projekt tego typu, ale projekt, gdzie, gdzie samorządy, gminy miały dołożyć pięćdziesiąt procent do tego typu działania. Udało się pozyskać środki z, z Unii Europejskiej, w związku z tym no, COVID jest takim, taką, taką rzeczą, że rzeczywiście no, gminy tracą pieniądze, przychody własne, zresztą samorząd województwa również, ale, ale te najbiedniejsze gminy mają z tym największe problemy i stąd zrodził się pomysł, żeby po prostu przekazać im to bezpłatnie, pokrywając wkład własny finansami samorządu województwa.
Umowy partnerskie w tej sprawie podpisali w ubiegłym tygodniu beneficjenci subregionu ciechanowskiego.
Uczniom w internecie. Kolejna rzecz, która, którą wyróżnia
To bardzo dobra inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego, ponieważ dzięki sprzętowi, który pozyskamy, będziemy mogli w pełni realizować edukację zdalną, a jeśli wrócimy do szkół, to na pewno będziemy mogli korzystać z metod i technik kształcenia na odległość. Do placówek, tak jak już dzisiaj usłyszeliśmy, trafią komputery stacjonarne, trafią laptopy z oprogramowaniem. Bardzo dużym plusem jest, że będzie to specjalistyczne oprogramowanie głównie skierowane do uczniów drugiego etapu edukacyjnego, czyli tak naprawdę dla uczniów klas siódmych i ósmych, ponieważ dostaniemy profesjonalne programy do chemii, fizyki, biologii. Dodatkowo część uczniów w każdej placówce ma problem z dostępem do internetu, a tutaj będzie też część sprzętu wyposażona w internet. W procentach poradzili sobie uczniowie przede wszystkim i rodzice, jeśli chodzi o edukację zdalną. Na początku część uczniów miała problemy ze sprzętem, ale w placówce dysponowaliśmy tabletami, które użyczyliśmy uczniom, żeby mogli realizować edukację zdalną.
Uczniowie poradzili sobie świetnie. Możemy też tutaj się pochwalić, myślę, każda placówka, że te wyniki były bardzo zadowalające, które uzyskiwali uczniowie, realizując zadania zdalne.
Dla T V C Wioleta Piątkowska.